Połóż mnie na swym ramieniu, jak pieczęć na sercu połóż mnie. Pociągnij mnie za sobą, chcę biec wraz z tobą. Całuj mnie, miły, pragnę cię.
To był bardzo, bardzo fajny koncert w wykonaniu Akademuza, zespołu Akademuza, zespołu Akademii Młodzieżowej. Yy, Przedstawili yy, premierę widowiska Pieśni nad pieśniami. Yy, Mieli już dwie autorskie piosenki. Bardzo mi się podobało, dlatego że yy, widać, że po prostu pracują nad tym. Poza tym no, miałam okazję być na próbach, więc yy, widziałam, ile wysiłków w to włożyli i naprawdę myślę, że się opłacało.
Odezwij się, wysłuchaj mnie. Tak bardzo nie chcę sama być. Sens życia odnaleźć i razem z tobą żyć.
Widać wielki potencjał młodzieży i to tylko teraz tylko trzeba promować, żeby to jak najszersza publika miasta naszego zobaczyła. Nie?
Wybuduję most nad najszerszą z rwących rzek, abyś mogła przejść na mój brzeg.
Te piosenki były jakimś przemyśleniem, takim doświadczeniem życiowym, które y, mogły przekazać coś człowiekowi, jakąś taką wskazówkę na, do swojego życia, żeby to przyjąć.
Więc bardzo proszę wejdź, tu siadaj, rozgość się i zdradź mi, kim ty się jest, madam, albo nie zdradzaj mi. Lepiej nie mówmy nic, lepiej nie mówmy nic.
Było super, bardzo mi się podobało. Jestem zadowolona, że przyszłam i w ogóle polecam Akademuza i w ogóle wszystkim.